Drodzy Państwo, najwyższy czas na gościa specjalnego. W tym roku obchodzimy 30-lecie grupy T.Love, dowodzonej przez Muńka Staszczyka. Ale mało kto wie, że również 30. urodziny obchodzi w tym roku zespół Sound of T.Love i jego charyzmatyczny lider Heniek Paszczyk. Heńku, zapraszamy cię do nas. Chodź, chodź, Heńku! Cześć, cześć. Dzień dobry, dzień dobry, Heńku. Heńku, no to może powiem tak, no... Gracie po weselach i różnych odpustach piosenki T.Love. Jak to się zaczęło?
A żeśmy zaczęli coś wymyślać, co tam wygrać, a to patrzymy, a to są już gotowe.
Wystarczyło się schylić, nie?
Po co wymyślać?
30 lat, no kawał czasu, kawał czasu. Ile przez ten czas wydaliście płyt?
Tyle samo co T.Love. Tylko my wydajemy miesiąc później zawsze.
<laughs> Dlaczego?
Dlatego, że trzeba rozszyfrować nuty i się nauczyć tego grać wszystkiego, nie?
Aha, czyli rozumiem, że to jest dokładna zrzyna.
Nie.
Nie, no to czym cię różni?
Tymi nutami, których nie udało się rozszyfrować.
No to chyba zadam to pytanie, na którą odpowiedź czekają wszyscy. Kiedy najnowsza płyta?
Dobre pytanie, ale to do Muńka, nie do mnie. Bo my wydamy miesiąc później, tak?
No tak. Wiem, że przyjechałeś tutaj dzisiaj do nas z jakąś niespodzianką.
Tak, specjalnie dla Muńka mam piosenkę, bo sporo mu zawdzięczamy. Także ja ją zaśpiewam.
Dobrze, czyli piosenka. No proszę Państwa, przed nami Sound of T.Love i Heniek Paszczyk.
Jedziemy, ludziska.
Olewam ZAiKS, prawa autorskie, zapisy, przepisy, chodzi mi o forsę. Jeszcze olewam przelewy bankowe, wolę brać do ręki pieniądze w rulonie. O tak, o tak. No bo ja mam w sobie pirata, czyjaś własność dokoła mi lata. Niech kto inny zapiernicza, będę to, będę to, będę rżnął. Oje, chcę ci powiedzieć, skopiuję, podrobię, zarobię na tobie. Oje, bo jestem mądry, skopiuję, podrobię, zarobię. Oje, w tym jestem dobry, skopiuję, podrobię, zarobię na tobie. Oje, bo jestem mądry, skopiuję, podrobię, zarobię i razem.
Chcę ci powiedzieć, skopiuję, podrobię, zarobię na tobie. Chcę ci powiedzieć, skopiuję, podrobię, zarobię. Chcę ci powiedzieć, skopiuję, podrobię, zarobię na tobie. Tym jestem mądry, skopiuję, podrobię, zarobię na tobie.
Moniek! Moniek, poratuj człowieka! Zabrakło mi 2 złote na bilet.
Ale kolego, ja nie jestem Muniek. Ja jestem ten drugi.
Kazik, daj 2 złote.
Nie jestem Kazik.
Piasek!
Nie jestem Piasek.
Piasek! Nergal!
Nie jestem Nergal.
Nergal, daj dychę, no!